Mija pierwszy tydzień zimowych ferii. Po dość leniwym styczniu teraz zima gwarantuje minusową temperaturę i dużo śniegu. I takie ferie nam się podobają. Za chwilę w programie Narciarski Weekend pokażemy, jak zmieniają się warunki w beskidzkich ośrodkach narciarskich. Marek Omelan i Jarosław Ferenc, witamy i zapraszamy. Bardzo się cieszę, bo sprawdziły się moje prognozy pogody o intensywnych opadach śniegu. Teraz nie tylko w Beskidach jest prawdziwie zimowo, ale również poza górami, a jak się już wielokrotnie okazało, ma to ogromne znaczenie w podejmowaniu decyzji o wyjeździe na narty. Dobrze się stało, że zima zreflektowała się właśnie teraz, na początek ferii, bo przecież zimowe ferie powinny być z dużą ilością śniegu. Inaczej będą nieudane, a tego byśmy przecież nie chcieli. Krótko mówiąc, wreszcie mamy zimę, o jakiej marzą miłośnicy białego szaleństwa. Teraz wszędzie panują dobre i bardzo dobre warunki narciarskie i możemy jeździć tam, gdzie nam się podoba i gdzie najlepiej się czujemy. W zasadzie nie ma potrzeby obawiać się, że gdzieś wyciąg czy trasa narciarska nieczynne. Już w miniony weekend wszędzie było dużo świeżego puchu, a nartostrady dobrze przygotowane. Dzisiejszy rekonesans po beskidzkich ośrodkach narciarskich rozpoczynamy w Szczyrku, gdzie jak wiadomo jest największy kompleks narciarski w Polsce. To Czyrna Solisko z ponad 20 kilometrami tras zjazdowych. Gestorem tego wyjątkowego miejsca jest Szczyrkowski Ośrodek Narciarski, który po obfitych opadach śniegu udostępnił wszystkie nartostrady. Jest ich łącznie 13, a wśród nich Bieńkula i Golgota, które posiadają licencję FIS, co oznacza, że mogą być na nich organizowane międzynarodowe zawody narciarskie. Wszędzie panują dobre i bardzo dobre warunki narciarskie, śniegu średnio 60 cm, a najwięcej, bo nawet do ponad metra jest w rejonie hali Skrzyczeńskiej. Wszystkie wyciągi, a jest ich 13, czynne. To jak wiadomo są wyciągi orczykowe, ale jak nam skądinąd wiadomo, Szczyrkowski Ośrodek Narciarski pokonuje kolejne procedury zmierzające do wybudowania tak oczekiwanej kolei krzesełkowej. Na Skrzycznem w centrum Szczyrku sytuacja też znacznie lepsza niż na początku stycznia. Obecnie czynne są już wszystkie trasy. Na Przełęczy Salmopolskiej pomiędzy Szczyrkiem a Wisłą pojeździmy na Białym Krzyżu. Tam na wysokości prawie 1000 metrów mróz i śnieg dopisują, więc o warunki narciarskie nie trzeba się martwić. Na trasie zjazdowej jest co najmniej 60 cm śniegu i czynne są wszystkie wyciągi. Ze Szczyrku przejeżdżamy do pobliskiej Wisły, gdzie wybór ośrodków narciarskich jest spory. Z powodu ograniczonego czasu pokażemy tylko te flagowe, bo najlepiej zorganizowane. Soszów ponad wiślańską dzielnicą Jawornika udostępnia narciarzom i snowboardzistom 5 tras. Oprócz obfitego opadu śniegu niemal bez przerwy trwa tam dodatkowo sztuczne naśnieżanie nartostrad. I to już daje efekty. Pod nartami jest już do 70 cm śniegu. Warunki do jazdy znakomite i czynne wyciągi, w tym główna kolej krzesełkowa.
Skąd przyjechaliście?
My z Jedliny Zdroju, Dolny Śląsk, niedaleko koło Wrocławia.
No to przecież tam można w Zieleńcu poszaleć na nartach, gdzieś niżej.
Można, można, ale my chcieliśmy jednak tutaj wasze tereny.
W dzielnicy Wisły Nowa Osada można wybrać się na górę Wróblonki. Tam też dobrze dosypało i na trasach jest już co najmniej 60 cm ubitego śniegu. Wszystkie nartostrady i wyciągi czynne z czteroosobową koleją linową na czele. Na Cienkowie w wiślańskiej dzielnicy Malinka czynne są wszystkie trasy, a śniegu średnio 40-50 cm. Stożek, najwyższa narciarska góra w rejonie Wisły. Tam na wysokości niemal 1000 metrów warunki bardzo dobre, śniegu miejscami do 80 cm, wszystkie trasy czynne i wyciągi również. Jedziemy teraz do Ustronia, by sprawdzić, jak opady śniegu zmieniły sytuację na Czantorii, głównej narciarskiej górze w tym rejonie. I jak się okazuje, jest lepiej. Do niedawna oprócz kolei linowej działał tylko wyciąg talerzykowy Stokłosica w szczytowym rejonie Czantorii. Teraz kursują również wyciągi Orczykowy, Faturka przy trasie niebieskiej numer 2 i Solisko w dolnej części góry. Czynna jest już cała czerwona trasa numer 1, śniegu 60-70 cm i warunki zjazdowe dobre. Do Międzybrodzia Żywieckiego można wybrać się na górę Żar, zwaną Górą Szybowników ze względu na bardzo dobre warunki wietrzne panujące w tym rejonie. Po ostatnich opadach śniegu warunki narciarskie wcale nie gorsze, a pod nartami do 60 cm białej pokrywy. W miniony wtorek otwarto właśnie główną trasę zjazdową, która była do tej pory sztucznie dośnieżana. Czynna również Polana Żar i wyciągi z koleją linowo-terenową na czele. Z Międzybrodzia Żywieckiego jedziemy do Zawoi na Mosorny Groń. Tam niemal w cieniu Babiej Góry, najwyższego szczytu w Beskidach, panują bardzo dobre warunki narciarskie na trasach od 50 do niemal 100 cm śniegu. Podczas tego weekendu opady śniegu powinny zaniknąć i przez to jazda na nartach będzie przyjemniejsza, no i co ważne, bezpieczniejsza. A oto szczegóły prognozy pogody. Jutro w Beskidach zachmurzenie na ogół duże z chwilowymi słonecznymi przejaśnieniami. Synoptycy nie przewidują kolejnych większych opadów śniegu, jedynie nad ranem i wieczorem może trochę popruszyć. Temperatura maksymalna od minus 3 stopni na wysokości 800 metrów do minus 1 w dolinach. I taką zimę kochamy najbardziej, my narciarze i snowboardziści, bo żeby dobrze pojeździć na nartach, to trzeba coś pod tymi nartami mieć. Dużo śniegu, no i wspaniałej pogody, czego życzę wszystkim miłośnikom białego szaleństwa. Marek Omelan, Jarosław Ferenc, to był Narciarski Weekend. Dziękujemy i do zobaczenia.